W kilku językach to gada, nawet do wyboru.
A.
I ciąg dalszy, kolekcja oczywiście, jak to się mówi, dziadków do orzechów.
No. No tak, foldery sobie porobić.
Nie, takie są
Aha.
do wyboru.
No, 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 rozumiem.
Na przykład urodziny.
Mhm.
Mamy fajne zdjęcie, wybieramy wzór. Wrzucamy zdjęcie, piszemy, z jakiej okazji, ile razy dwa złote sztuka i wychodzimy, mamy gotowe, zapraszamy.
A, o. O.
Idzie to błyskawicznie, tak jak pani widzi.
No dobrze. O, piękne.
Ciach jest.
Kurde, jak fajnie pan to zrobił. A niech pan powie, ramki pan ma do tych zdjęć?
tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć.
O, może byśmy dobrali od razu do tego rodzinnego. Ja by pan mi doradził.
Proszę bardzo.
Dla kobiety, bo mamy.
W jakich kolorach się lubuje?
Yy, meble ma w beżu, w brązie.
Nie jakich meble ma, bo to będziemy rozmawiamy o meblach teraz, nie?
Może tutaj jeszcze troszeczkę.
Tylko kolory jakie lubi.
No co lubi?
Ona to lubi bordowy.
Ciemne, jasne.
Bordo, kolor czerwony.
To?
O, to by mogło być, tak.
Widzi pani.
Nie, to dobrze.
Idzie jak z płatka.
Dobrze, dobrze, kurde. O, to taka rozmowa z panem.
Jeszcze raz, Słubice oczywiście rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Podoba mi się.
Nie ma czasu na pierdoły.
Jesteśmy dzisiaj w salonie z ramami,
Bardzo, o, pan
Ja nie
w salonie pana
przyznał.
robię czasem czas tyle i
starszego, który zajmuje się tymi ramami chyba z pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat.
Ma pan rację. To jest dobre podejście.
można pogadać, popierdolić.
Wykręcamy oczywiście numer telefonu
I ciekawie tak, że sobie posiedzieć można, nie?
A tu trzeba doradzić.
i przychodzimy oczywiście, jak to się mówi, z wizytówką.
Doradzić.
Pozdrawiam, do widzenia.
Do
Do widzenia
Dziękuję
widzenia.
panu.
serdecznie.
Tu pana foldery.
Tak, już biorę foldery, biorę wizytówki. Tu są wizytówki. Do widzenia, panie starszy.
Do widzenia.
Szacun.
Jesteśmy oczywiście, jak to się mówi, po godzinie dwunastej w, w tym miejscu, w którym możemy zakupić oczywiście oryginalne, oryginalne ramy. To jest w w w kropka foto kreska art kropka p l. A oczywiście tutaj mamy ekspozycję. I lecimy dalej. Słuchajcie, lecimy dalej. W Słubicach, jak widzicie, rozpoczął się dzień popołudniowy.